Witam z lasu, już takiego naszego, swojskiego. To jedna z piękniejszych pór roku w naszym kraju. Fakt, że jest chłodno, ale las mieni się różnymi kolorami. Kto był w Bieszczadach jesienią, jak kolorują się, to kolorują, przebarwiają się liście, to wie, jak to wygląda tam, a tam to jest w ogóle cudo. Oczywiście fajnie, jak jest słońce. My na razie go nie mamy, jest jak jest. Za chwileczkę przejdziemy do tematu filmu, ale na początek zobaczcie taką króciutką zajawkę, czyli jesienne spacery po lesie, do czego zresztą wszystkich namawiam, jeżeli ktoś ma wolne kawałek czasu, to żeby sobie po takim jesiennym lesie się przeszedł. No i tak jak widać, jesień ma w Polsce swoje uroki. Oczywiście jest jeszcze wiosna, to taka zieleń soczysta, czyli maj, ale ta jesień właśnie też, która właśnie objawia się tym, że w lasach robi się bardzo kolorowo, żółto, złoto, czerwono i jak tam jeszcze byście to nazywali. To jest to bardzo fajna sprawa. No dobra, ale pochodziliśmy, popatrzyliśmy, wracajmy do tematu zasadniczego filmu, czyli o fotowoltaice, o nowym systemie rozliczeń. Ja może dam Wam clickbaita, bo widzę, że ludzie też dają i one cieszą się te filmy powodzeniem, więc sorry, wybaczcie, ale oczywiście to, co chcę Wam powiedzieć, nie będzie raczej miało nic wspólnego z tym tytułem, który Wam dam. Zobaczymy, czy to zadziała. Tak po prostu sobie sprawdzę, nie? Także wybaczcie. I co? I lecimy już z tym zasadniczym teraz tematem. No i wracamy do tematu dzisiejszego filmu, czyli co nas czeka z fotowoltaiką w następnym roku, bo w tym roku wiadomo, że nic się już nie zmieni. Podstawowa rzecz to Wam powiem jedno, że Do net meteringu już nie wrócimy nigdy, żeby nikt nie miał tam złudzeń jakichś, czyli do takiego systemu jak był. Czyli że oddawaliśmy tam 20 albo 30% dla zakładu energetycznego, a resztę sobie mieliśmy w magazynie energii, w Beach Energy, czyli w zakładzie energetycznym. Ja pamiętam, jak kiedyś ludzie narzekali, może nie tak dużo, ale niektóre osoby narzekały, że za darmo muszą oddać 20% w tych instalacjach do 10 kW pika, 20% oddać dla zakładu energetycznego za free. Oni nic w to nie włożyli, a 20% zabierają. No więc te osoby po prostu nie myślały, nie zastanawiały się nad tym, że żeby wybudować magazyn, powiedzmy na moim przykładzie, ja magazynuję jakieś w granicach 5000 kWh, gdzieś tam, ogólnie nie magazynuję. Ja po prostu ten prąd, energię, którą wyprodukowałem, ona jest rozdysponowana od razu na dzień dobry gdzieś tam obok po sąsiadach. A w zimę po prostu zakład musi wyprodukować w elektrowni prąd, który mi później odda. Ale to tak nazywajmy, niech będzie to magazyn, tak? Teraz, żebym mógł te 5000 kWh na przykład zmagazynować, nie oddając 20% dla zakładu, musiałbym wybudować, kupić taki magazyn. Magazyn, jeżeli ktoś zdaje w ogóle sobie sprawę, co znaczy magazyn 5000 kWh, żeby przetrzymać to do zimy i do wiosny, żeby może starczyło, zależy to oczywiście, ile kto ma poboru i jaki musiał ten magazyn wybudować. Koszt to są po pierwsze miliony. Po drugie, taki magazyn pewnie bym musiał wybudować drugi domek, żeby w ogóle coś takiego zrobić. Więc dla tych wszystkich, którzy kiedyś tam narzekali, oczywiście teraz to już nie, teraz to jest super, nie? Ale kiedyś narzekali, że muszą oddać 20%, to wystarczyło troszkę się zastanowić, o co w tym wszystkim chodzi. Wiadomo, przyszedł marzec 2022, tam w sumie do lipca było jeszcze trochę, ale w lipcu już tak konkretnie zmiana systemu rozliczeń, to wtedy dopiero ludzie zaczęli myśleć, że jednak ten stary system to był super, dlatego był taki run na to fotowoltaikę, nie? Wiosna ubiegłego roku, czyli w 22, tam do końca kwietnia, jak pamiętam, tak, kto założył? Nie, do końca marca było, czyli do końca pierwszego kwartału. Kto założył, no to został w starych zasadach. Kto nie założył, został w nowych, został. Ma nowe zasady, net biling, czyli wiadomo, sprzedaje energię dzisiaj, a jutro ją kupuje. Nawet inaczej, dzisiaj ją sprzedaje i dzisiaj ją kupuje, tak? Czyli to, co wysłał, to sprzedaje, to, co pobrał, to musi kupić od zakładu energetycznego, oczywiście w zupełnie innych cenach. Oddajecie, powiedzmy przykładowo, mówię 50 groszy, jak dobrze pójdzie, teraz jest dużo mniej, ale Było tam jakoś 40 groszy, 50, a musi ją kupić najtaniej po 85 groszy. Najtaniej, jeżeli ma tą jeszcze tarczę jakąś tam, te 2000 czy tam 3000 kWh w ciągu roku zużycia, to zależy od tego, kto ile tam zużywa, nie? Jak przekroczy, no to musi zapłacić w granicach złoty 20, a sprzeda po 40 groszy, czyli jakby tylko dostaje zwrotu 30%, z czego pamiętajcie, że za to możecie rozliczać tylko energię. Opłaty i tak nie możecie z tych pieniędzy, bo tak byście przywymiarowali sobie instalację 3 razy, trzykrotnie i można by było płacić rachunek cały z tego dochodu mniejszego za energię, zupełnie jakby cały z przesyłem, ze wszystkim. No nie, tak ustawodawca zrobił, że możemy tylko płacić za energię. Wszystkie przesyły niestety trzeba opłacić ze swojego. No dobra, ale tutaj też to nie o tym film, bo te zasady każdy już zna i znał. Wiadomo, że były wybory. Co z paliwem się dzieje, każdy wie, nie? Super. Czyli to było do przewidzenia, trzymaliśmy ceny, robiliśmy wszystko, żeby je wygrać. No niestety nie udało się. No i teraz już jest 10% drożej, a za miesiąc będzie pewnie z 20, czyli tak 7, 7,50 będzie spokojnie na święta. Ale to zostawmy też, to już minęło, było, wybory, dobrze by były, żeby za miesiąc były znowu, to może znowu by cena spadła, nie? Ale to zostawmy i wróćmy do tego, co nam obecna jeszcze opozycja obiecała przed wyborami. Wiecie, czasami obiecanki, cacanki, nie? Ale ogólnie może coś z tego być. Tak naprawdę to nikt przed wyborami w tych obiecankach nie powiedział konkretnie, co się zmieni z tym net billingiem, czyli z tą formą nowego rozliczania, tak, za energię. No i do dzisiaj tak nikt też, powiem Wam szczerze, głośno nie powiedział, co się zmieni, jak to będzie działało i czy będzie lepiej, czy gorzej. Znaczy, na pewno będzie gorzej jak w net meteringu. Jeszcze raz Wam powtórzę, nie ma powrotu do net meteringu, bo na to po prostu, oczywiście podpieramy się Unią, że to Unia nam zakazuje, ale to nie jest tak do końca prawda, po prostu zakłady energetyczne by tego nie wytrzymały i między innymi zakłady energetyczne, a tam i tak będą rządzili. Jak teraz rządzą ludzie PiSu, bez szkoły, bez wykształcenia i bez, ale mają znajomości, tak po wyborach domyślamy się, że będzie podobnie, tylko ktoś inny będzie rządził z innej jakby opcji politycznej. Tak myślę, bo to tak zawsze działa. Wcześniej czy później, z początku, zawsze tam z początku jest ok, a później to do swoich, jak to się grabi. Każde grabie grabią do siebie, nie? No dobra, i zostawmy to. I ogólnie nikt dalej nic nie powiedział, ale są pewne przecieki, że co się zmieni z tym systemem rozliczeń. Więc po nowym roku, bo to wiadomo, zanim przyjdzie rząd, zanim się to wszystko pozmienia, zanim tam ogarną, to będzie pewnie może półrocze następne albo i koniec następnego roku, bo wiadomo, że od lipca następnego roku wchodzi w nowym systemie rozliczenie godzinowe. Czy one będzie lepsze, czy gorsze? No ogólnie pewnie troszkę gorsze. Sorry, bo ktoś do mnie dzwoni.
Tak, słucham? Dobra, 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 dzięki, no, barwa, buziaki. No. Ania dzwoniła, jakby ktoś się pytał. No i słuchajcie, i teraz się zakręciłem i mogłem troszkę zapomnieć, o czym mówiłem, ale dobra. Rząd się zmieni, obiecał, że będzie coś tam, wchodzą te rozliczenia godzinowe od lipca. One na pewno będą troszkę gorsze, no szczególnie niedziele będą lipne. Sumarycznie cały miesiąc, tam jeden człowiek z innego kanału, nie pamiętam, no, pod nazwiskiem chyba imieniem występuje na YouTubie i robił rozliczenie za czerwiec i tam sumarycznie wyszło mu też średnia cena jak gdyby razem z tymi niedzielami, już niskimi cenami, czyli tam po 0 groszy, czy po 1 grosz, czy po 2 grosze, to wychodziło mu i tak średnia chyba 44 grosze, jakby rozliczenie całego miesiąca, tak? Od 1 czerwca do końca czerwca. Także te godzinowe rozliczenie jak gdyby nie będzie najprawdopodobniej też tragiczne. Po prostu są godziny, kiedy jest droższa energia i wtedy będzie rozliczana nam ona drożej i będą te niedziele szczególnie albo dni wolne, kiedy ta energia jest tańsza i wtedy będzie tam dołek, nie? Ale to sumarycznie pod cały miesiąc, rozliczany cały miesiąc nie będzie miało tak naprawdę dużego znaczenia. Przynajmniej tak to wychodzi z obliczeń takiej z matematyki, nie? A jak to będzie, to zobaczymy. Ale z tego, co tutaj właśnie ten nowy rząd jak gdyby obiecuje, osoby z tego przyszłego nowego rządu, jest takie rozwiązanie jak gdyby brane pod uwagę, że po prostu będzie cena minimalna. Czyli nie będzie, będzie dalej cena godzinowa, już też wprowadzona, bo to ma tak być, działać, ale będzie cena minimalna, czyli nigdy nie dostaniecie nawet w niedzielę jednego grosza. Jakiś samochód jedzie, chyba lasy, drzewo wywożą. Nie dostaniecie jednego czy dwa grosze, tylko jest tam taka cena, będzie gwarantowana, minimalna, na przykład 20 groszy. Oczywiście ona nie będzie złotówkę kosztowała czy ileś, ale będzie minimalna 20 groszy, czyli nigdy nie dostaniecie mniej niż 20 groszy, bo pamiętajcie, że zakład energetyczny tą energię, która od Was w niedzielę nawet bierze po 0 groszy, dla sąsiada sprzedaje ją na dzisiaj po 40 lub po 70 groszy, tak? Więc zarabia. Więc żeby nie zarabiał powiedzmy tyle, a my, żebyśmy jakby prosumenci byli troszeczkę zadowoleni bardziej, to ta cena ma być minimalna ustalona, że nie możemy dostać za energię sprzedaną mniej, nie wiadomo, nie znamy jeszcze tej stawki, ale ja zakładam, że ona może być około 20 groszy. Tak zakładam, no może to być 10 groszy też równie dobrze, a może być tylko 30, albo super i 30 groszy minimalna. Wtedy nam ta miesięczne rozliczenie podniesie minimalnie tę cenę. Jak było w ubiegłym czerwcu, w tym roku w czerwcu to było 44 grosze, czyli jakby była ta cena minimalna, godzinowa ustalona, że na przykład 20 groszy, to ta średnia by wyszła powiedzmy 48 groszy. Niewiele by to dało do góry, bo pamiętajmy, że w miesiącu jest 30 dni średnio albo 31, a niedziel jest tylko 4 i powiedzmy jeden dzień jeszcze wolny, no to 5 dni, więc nawet te niskie ceny tak mocno nam tej ceny miesięcznej średniej nie obniżą, tak? No ale to poczekamy, zobaczymy i tyle w temacie. Nie będę tu się Wam więcej jakby rozwodził. Chodzi szczególnie tylko właśnie o to, że ma być w ten sposób zrobione to. Nie będzie żadnego net meteringu, będzie net billing jak jest, z tym, że cena będzie gwarantowana. Pożyjemy, zobaczymy. To byłoby o tyle dobre, że w miarę troszeczkę by nam dawało lepszy jakby podgląd na zwrot z inwestycji z fotowoltaiki. Wiadomo, że na dzień dzisiejszy ta fotowoltaika totalna lipa, bez magazynu. Z magazynem wychodzi to troszkę lepiej, no ale znowu koszta nas zabijają, bo nawet tych dotacji, jak jest ta spora dotacja na magazyn, to ona zbyt wiele i tak nie daje. Czas przedłuża się. Tu też są takie przecieki, że zwrot z inwestycji w fotowoltaikę, nawet z magazynem, po tych nowych wprowadzonych zasadach, jak gdyby rozliczeń, jeszcze raz powtarzam, to będzie dalej net billing, tylko że z minimalną ceną gwarantowaną i ma być nie dłuższy niż 7 lat. Co oni tam dokładnie wymyślą, pożyjemy, zobaczymy i tak to po prostu leciało. Także zobaczymy, jak to będzie. Nie ma co się spinać, rewelacji teraz nie ma co ukrywać na fotowoltaice, nie ma. Dużo osób narzeka, że dużo pieniędzy włożyło, a zysków z tego prawie żadnych, szczególnie bez magazynu energii. Także jak policzymy, powiedzmy, fotowoltaikę, zakładają jeszcze firmą, no to jest totalna masakra na dzień dzisiejszy. Ale pożyjemy, zobaczymy, może coś się zmieni i będzie lepiej. Także trzymajcie się z pięknego, polskiego, jesiennego takiego lasu, jak powiedzmy w tym miejscu. Chociaż ja wiem, że w Polsce są jeszcze miejsca bardziej ładne, bardziej piękne itp. itd. Trzymajcie się. Pozdrowionka.